Nie jest przyjemne, kiedy większość tych tekstów jest poświęcona nie tyle prezentacji własnych poglądów czy planów, ale przeciwnikom. No to jest jednak język konfliktu. Co do tego wszyscy się właściwie zgadzają i mimo to to się robi. Wszyscy mówią, że właściwie to chodzi im o, o zgodę, o to, żeby likwidować podziały, ale z drugiej strony wiedzą, że jak to jeden z polityków bodaj powiedział, gdzie dwóch się bije, tam obaj korzystają, a trzeci traci. Bo to przyciąga ludzi i to, że my jesteśmy w tym duopolu, to także pewnie i, i, i po części dlatego, że tak wiele miejsca i czasu poświęcają poszczególne te dwie strony swoim przeciwnikom. Język konfliktu, język konfliktu. No i słowa, które się pojawiają jako takie nośne, na przykład słowo bezpieczeństwo. Kiedy słyszę słowo bezpieczeństwo, to słyszę zagrożenie, rzecz jasna.
Tak.
Bo przecież nie mówi się o bezpieczeństwie wtedy, kiedy człowiek jest bezpieczny. Wtedy nawet nie myśli o tym wszystkim. A ja wcale nie jestem pewien, czy lubię to, że mi przypomina się, że jestem zagrożony.